Serdecznie zapraszam do Korycina na kolejne już dwudzieste ósme Ogólnopolskie Dni Truskawki. dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego czerwca, sobota, niedziela. Dwa wspaniałe, niezwykłe dni w Korycinie. Warto przyjechać. W sobotę wydarzenie sportowe, chyba największa sportowa impreza w ogóle w Polsce tego typu. Przeróżne konkurencje, wiele zabawy, ale też rywalizacji sportowej. Natomiast na koniec dnia trochę teatru, trochę przemyśleń i jeszcze zabawy w pięknym otoczeniu. Natomiast niedziela to wspaniały truskawkowy festyn z jedyną na świecie bitwą truskawkową, z uśmiechem, z truskawką, ze wspaniałymi ludźmi, z wieloma atrakcjami. Serdecznie zapraszam do Korycina.
W sobotę dwudziestego czwartego czerwca rozpoczynają się dwudzieste ósme Ogólnopolskie Dni Truskawki. Sobota jest dniem sportowym. O godzinie dziewiątej rusza triatlon koryciński. Później biegi dziecięce o godzinie jedenastej w Parku Plebańskim. Zgłosiło się już ponad sto dzieci. Jeszcze wiemy, że będą kolejne dzieci zapisywały się na miejscu, więc serdecznie zapraszamy. Od godziny dziesiątej trzydzieści będzie otwarte biuro zawodów. Kategorie biegów dziecięcych są podzielone wiekowo i dostosowany jest do tego dystans, aby każdy, nawet najmłodszy przedszkolak poradził sobie z tą trasą, a bieganie w otoczeniu Parku Plebańskiego będzie przyjemne, ponieważ spodziewamy się pięknej, ciepłej pogody. O godzinie dwunastej rusza trzydziesty już półmaraton mleczny oraz towarzyszący mu bieg do grodu na, na pięć kilometrów. Mniej zaprawieni biegacze, amatorzy na pewno sobie poradzą z takim dystansem, a bieg do grodu też jest bardzo atrakcyjny, ponieważ prowadzi trasą przy Parku Kulturowym Korycin Milewszczyzna. Tegoroczny trzydziesty półmaraton mleczny biegnie nową trasą po drugiej stronie gminy niż poprzednio, przez przepiękne tereny, przez przepiękne wsie. Biegnie przez Szaciłówkę, gdzie mamy pracownię tkacką pani Bernardy Rość, biegnie przez wieś Sera Korycińskiego, przez Gorszczyznę oraz obok Parku Kulturowego Korycin Milewszczyzna. Także serdecznie zapraszamy, jeszcze można się zapisywać na stronie elektronicznej zapisy kropka p l. Druga część dnia to dwie premiery spektakli teatralnych. O godzinie siedemnastej będzie wystawiony rodzinny spektakl Królewny Śnieżki. Będzie to baśń przygotowana przez Młodzieżową Korycińską Grupę Teatralną. Natomiast o osiemnastej Zemsta Aleksandra Fredry, przygotowana przez seniorów z Korycińskiej Grupy Teatralnej w Nasz reżyser Bernard Bania, który opiekuje się naszą grupą teatralną, wybrał właśnie tą sztukę z uwagi na to, że ten rok jest rokiem Aleksandra Fredry. A z tego, co widać było na próbach, przepiękne stroje, gra aktorów naprawdę na bardzo wysokim poziomie, także serdecznie zapraszam. Natomiast wieczorem będzie biesiada w Parku Kulturowym Korycin Milewszczyzna. Wyjątkowym wydarzeniem na skalę całego regionu jest przyjazd projektu Iskry Niepodległej. Jest to mobilne, edukacyjne widowisko o Polakach i Polkach, którzy zmienili świat na przestrzeni wieków. Do Korycina na trzy dni, bo od soboty do poniedziałku, przyjedzie specjalnie przygotowana naczepa, w której jest przygotowany właśnie mobilne, mobilny spektakl. Naprawdę jest to warte uwagi. Ten tir Niepodległej będzie stał nad zalewem w Korycinie. Spektakle i obejrzenie tego pokazu jest bezpłatne. Zapraszamy rodziny, dzieci, młodzież. Naprawdę, naprawdę warto. Tir będzie u nas do poniedziałku. I niedziela, typowo truskawkowa. Rozpoczyna się uroczystą mszą świętą o godzinie jedenastej trzydzieści w naszym kościele parafialnym w Korycinie. O godzinie trzynastej startujemy ze wszystkimi atrakcjami. Rusza um, rodzinna strefa truskawkowa, w której zaplanowaliśmy wiele e, zabaw, konkursów e, dla najmłodszych. Nasz tradycyjny konkurs na największą truskawkę, także plantatorów truskawek zachęcamy do wyszukania tej największej na swoim polu truskawkowym i przyniesienia właśnie w niedzielę do nas, żeby ją zaprezentować. Będzie również konkurs jedzenia truskawek na czas. Będzie też quiz o historii ogólnopolskich Dni Truskawki, ponieważ jest to już dwudziesta ósma edycja, więc wiele się działo przez te lata i myślę, że warto sobie powspominać. I też jest przygotowanych wiele innych konkursów, na przykład rodzinnie będzie można uszyć wielką truskawkę na scenie, więc zdolności manualne, pomoc mamy i taty dla dzieci na pewno się przyda. Ponadto przyjeżdża Wesołe Miasteczko, które będzie od soboty do niedzieli. Mnóstwo atrakcji, dmuchańce, karuzele, wiele występów artystycznych, zespołów folklorystycznych. No i Światowa Bitwa Truskawkowa o godzinie siedemnastej, jedyna na świecie, Korycin kontra reszta świata. Zapraszamy do udziału, są wolne miejsca, każdy uczestnik dostaje strój. No i pachnąca bitwa. Naprawdę na zakończenie bitwy nie kurz, a zapach truskawek unosi się w powietrzu. Wieczorem od godziny osiemnastej rozpoczynają się koncerty.
I warto też dodać, bardzo ważnym punktem Ogólnopolskich Dni Truskawek jest już siódma Błotna Liga Mistrzów. Jest to największy turniej piłki błotnej w Polsce, na który zgłosiły się już, zgłosiło się już ponad trzydzieści drużyn z całego kraju, również z zagranicy. Są drużyny kobiece. Z jednej strony jest to świetne widowisko, ale też rywalizacja, ale w bardzo pozytywnym duchu, bardzo pozytywna energia, świetni ludzie, także warto czerpać z nich właśnie ten entuzjazm, który przy graniu w błocie oni okazują. Naprawdę warto na to popatrzeć, ich dopingować. Również wystartuje drużyna z Korycina, Kora Korycin naszych seniorów, za którą trzymamy kciuki. Także serdecznie zapraszam na dwudzieste ósme Ogólnopolskie Dni Truskawki do Korycina dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego czerwca.